W ostatnim odcinku straciłam moje pierwsze serce. Wiedziałam, że potrzebuję dwóch rzeczy: nowej bazy i umiejętności walki. Spytałam widzów, kto będzie dla mnie najlepszym nauczycielem. Wybraliście Felipezę, dlatego poprosiłam go o trening. Zgodził się i wystawił mnie jako swojego zawodnika w walce PvP. Do wygrania był najbardziej pożądany item na całym serwerze i coś wartego jeszcze więcej. Oglądajcie do końca. Dzisiaj zadecydujecie o losach jednego z graczy na Drop SMP. Jednak zanim to wszystko się stało, dostałam w prezencie najlepszy set w Minecrafcie.
Słuchaj, pytanie, czy chcesz tutaj coś robić teraz? Albo dobra, nie będę pytał o to, żeby ci presji nie robić, ale to jest mój kilof. Bardzo lubię ten kilof. Pożyczam ci ten kilof.
Nie, nie, Filip, ja go zgubię. Przysięgam.
Nie no, nie powinno się nic stać z nim. Czemu miałby?
Słuchaj, ja pierwsze życie wiesz, w jaki sposób straciłam.
Okej, rozumiem. W takim razie to jest moja zbroja. W niej nie umrzesz.
Filip, ale ja mogę spaść w przepaść i no...
Nie umrzesz. Nie umrzesz.
I to wszystko...
Nie umrzesz. Te buty mają tak, że jak spadniesz z ogromnej wysokości, to nic ci się nie stanie. Znaczy trochę ci się stanie. Dobra, zakładaj tego seta.
No dobra.
Zakładaj tego seta. Ale się mienisz teraz. <laughs> Teraz wyglądasz groźnie, tak szczerze.
No, tak to mogę grać.
Have fun.
Dziękuję.
Spoko. Jak będę potrzebował, to później, później, później to się po prostu zgłoszę. Na razie to sobie wezmę po prostu tą twoją zbroję, założę i tyle. W razie czego.
Nice trade.
Nice trade.
W tym samym czasie Yoshi pokazał mi wejście do swojej tajnej bazy i trochę mnie po niej oprowadził.
Puk, puk. O, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ej, słuchaj, pierwsza sprawa, co nie? Masz to. Weź se, a zaraz mi oddaj. Weź to w rękę, wejdź do wody i prawym przycisk trzymaj i puść. Trzymaj i w górę. O.
Wow! O!
Trzymaj w górę i puść.
Ej, ale fajnie!
W górę. No. Gdzie ty jesteś?
Skąd ty masz takie rzeczy? Aż nawet nie wiem, czy ci oddać, czy zostawić sobie.
Ja to ci... Ej, ej, wariacie, bo cię pacnę zaraz.
<laughs> Nie, no mi już szkoda życia, żeby ryzykować.
Oddawaj. No, dziękuję.
Co tam? Co była za sprawa?
Dobra, słuchaj. Słuchaj, tak szczerze, czy ten dom jest dla ciebie jakkolwiek ważny?
A co, chcesz go wysadzić?
Nie, spokojnie, w sensie możemy to zrobić później.
Znaczy nie, nie jest jakoś mega ważne.
<laughs>
Nie, nie, nie.
Dobra, okej, słuchaj, to chodź w takim razie. Mam pewną propozycję, myślę, że fajną. Nie widziałaś, ale jeden użytkownik zrobił wejście, bardzo fajne. Tu se schodzisz.
Ej, okej.
Dobra, no i chodź. Jakiś czas temu pokazywałem ci miejsce pewne, takie fajne, takie jaskinie ci pokazywałem. I w sumie w jego stronę idziemy.
Okej.
Ja już tam się zacząłem osiedlać ogólnie i zacząłem robić pierwsze rzeczy. W sumie wyrównałem tam głównie teren i zrobiłem... A zresztą zaraz zobaczysz. Jezu, ta co sobie damage robi.
O, jejku, ale to jest tak fajnie.
No i słuchaj, tutaj wyrównałem teren, posadziłem drzewa, bo jakby no nie było tutaj zupełnie miejsca na cokolwiek.
Pięknie.
I tutaj pomyślałem, żeby zbudować jakiś dom czy coś. No po prostu zacząłem tutaj wyrównywać, co nie? Więc ziemia się przydała i no. I teraz tak, widzisz coś, co jest obok ciebie?
Tutaj?
No, tutaj zrobiłem magazyn.
Jest znak, <laughs> magazyn już jego, no, no.
No i tutaj właśnie jest taki magazyn. No i w sumie to jest głównie to, co zrobiłem na razie. No tutaj trochę mi to zajęło czasu, no bo trzeba było, wiesz, wszystko poogarniać. Podoba ci się tutaj w ogóle, czy nie?
Bardzo ładnie, no.
Dobra, pytanie do ciebie. Czy chciałabyś ze mną zamieszkać w tym cave'ie i robić wspaniałe rzeczy, wybudować sobie bazę, zrobić windę na powierzchnię?
Mhm.
No ogólnie, żebyśmy się tutaj we dwójkę osiedlili i możemy tutaj zrobić jakieś fajne rzeczy.
O, ale słodko. Pewnie, że chcę.
Dobrze, to słuchaj, w takim razie niech ten węgiel będzie kluczem dla ciebie.
Dzięki.
Tak jakby. No i co? Jakby wiesz, wszystko co jest w skrzynkach możesz używać, nie? Jakby nie musisz się pytać o modyfikacje, jeśli uważasz, że coś należy, nie wiem, zrobić, zmienić, przełożyć, to po prostu możesz to robić, nie? Tak w razie czego, więc jakby nie musisz zupełnie o nic tutaj pytać.
Dobra.
Możesz sobie korzystać z pieców, mówię, ja jeszcze glowstone ogarnę i tak dalej, więc powinno być git, powinno być okej.
Dobra, będziemy ogarniać, będziemy ogarniać.
Tutaj też są skrzynki jak coś i no. No i w sumie to tyle, nie?
Chciałam odwdzięczyć się Yoshiemu, więc wpadłam na pomysł. Postanowiłam zbudować najlepszą bazę, jaką potrafię. Podczas zbierania surowców zdarzyła się jednak dziwna sytuacja. Osoby zaczęły mnie prosić o kordy bazy. Myślałam, że to jakaś zasadzka, ale zaryzykowałam i podałam kordy Pikczowi. Na szczęście okazało się, że Pikczu miał dobre zamiary i dostałam od niego cenne itemy. Złote jabłka i diamenty, z których później zrobiłam narzędzia. Dzięki, Pikczu. Później poszłam zbierać surowce na domek, co zajęło mi kilka dobrych godzin. Nagle odezwał się Filip z wiadomością, że chce mi coś pokazać. Zobaczcie, co to było.
Chodź, chodź do mnie tutaj, chodź. O, dobra, dzień dobry. Słuchaj, mam dla ciebie prezent ogólnie.
No.
Masz tutaj siekierkę i rozwal sobie tą górę.
Okej.
I rozwal sobie tutaj górę. No i co masz w środku? W środku masz miecz dla siebie, masz ulepszony armor, masz golden carrot, masz elytrę, nie wiem, czy wiesz, co to jest, i masz firework rocket.
O kurde. No. Nie.
I teraz tak, wyposaż elytrę, ją zakładasz na brzuszek, w sensie na klatę, w sensie no zamiast armora, wiesz, o co chodzi.
Okej.
Teraz weź fajerwerki sobie na ekwipunek, ten wiesz, w sensie na pasek sobie weź fajerwerki.
No.
Dobra, i chodź tutaj, chodź. Słuchaj, elytra to są skrzydła do latania. Słuchaj, teraz twoim zadaniem będzie zeskoczyć tutaj, nacisnąć spację i prawym przyciskiem na na fajerwerk i sobie polecisz po prostu.
Serio? No.
Więc robię ci szkółkę latania teraz, ale słuchaj, teraz spokojnie.
No.
Użyj jednej fajerwerki, poleć sobie w górę od razu i tak powoli sobie szybuj i doleć tutaj, żebyś po prostu się nie rozbiła, dobra?
Dobra, jak się rozbiję, to będę mieć kolejne życie z głowy. Tak się no.
No to prawda. Słuchaj, ja ci tu zrobię jeszcze...
Miejmy nadzieję.
<laughs> Ja ci tu zrobię jeszcze większą rampę.
No.
Chodź, wejdź sobie na tą rampę tutaj, no nie?
Mhm.
Po prostu zeskakujesz i spacja jeszcze. I będziesz czuła opór powietrza, że tak powiem. Ja ci powiem kiedy. I do góry leć, no.
I fajerwerk, fajerwerk prawym.
Wow!
Dobrze! Let's go!
O!
Dobra, lecisz. Uważaj, nie rozbij się tylko. Dobra, git, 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 git.
Gdzie?
Okej. O, dobra, okej, żyjesz.
<laughs> Jezu, ale się stresowałam!
Brawo! Nauczyłaś się latać.
Ale fajnie!
<laughs> Chcesz jeszcze raz? Dobra, to teraz użyj dwóch fajerwerków. Pierwszy, żeby polecieć i poleć w górę, a później jeszcze raz sobie przyspiesz tym fajerwerkiem, dobra?
Okej, ale nie gwarantuję, że się nie rozbije.
No, ja wiem, ja wiem.
<laughs> Dobra.
Dobra, dawaj. I bam, ale nie używaj od razu. Teraz użyj jeszcze raz. No, ja już cię... O, widzę cię, dobra.
Wow.
Fantomy za tobą latają. Uważaj, tylko nie zleć, tak wiesz, nie wpieprz się w to.
Spokojnie, spokojnie.
O, o, o. I teraz możesz już wylądować tutaj. O, o i do domku.
<laughs>
Ej, to tutaj sobie możesz zrobić balkon pod właśnie lądowanie elytrą. Bardzo ładnie.
Ale fajne!
Gratuluję ci w takim razie.
Dziękuję. Fajnie, że się...
Oj, uważaj, uważaj, uważaj.
A, co to jest?
Są fantomy, one latają, jak nie śpisz długo, a my nie spaliśmy długo, w sensie ty nie spałaś, więc no.
Kurczę.
No i tak to wygląda, słuchaj. Elytra ogólnie była, żebyś się pobawiła, więc mogłabyś mi ją <laughs> dać z powrotem, ale resztę rzeczy sobie zostaw, więc jakby no.
Dobra, to oddaję. Dziękuję za prezent.
Fajerwerki robisz tak, siu. W sumie tyle, jeśli chodzi o szkółkę latania. Myślę, że mogę pani przyznać, załóżmy, że to jest kartka i dokument potwierdzający umiejętność latania.
O, dziękuję.
Proszę bardzo. <laughs>
Certyfikat. Mam certyfikaty. Po nauce latania kontynuowałam budowę domu, ale okazało się, że nad domem znajduje się ocean, przez co nie mogłam zrealizować całej budowy. 12 godzin mojej pracy poszło na marne. Było mi mega przykro, ale i tak postanowiłam pokazać dom Filipowi i dać mu małą niespodziankę ode mnie. Dobra, Filipku, jesteś gotowy?
Tak, jestem gotowy.
Dobra, to wbijaj na serwer. O, hej!
Witam, magazyn. O, moja zbroja i ty, dzień dobry, co tam?
Dobra, to słuchaj, no to masz jakieś pomysły, co to może być za domek, czy nic, a nic?
A czyli to domek! Okej, dobra, czyli to jest domek.
Tak, to jest domek. To jest, słuchaj, domek niespodzianka, ale jest jeszcze coś innego oprócz domku.
Mi się wydaje, że to jest domek spory na przygodę.
Dobra, nie zgadłeś, chodź.
Aha, no okej, dobra, uwaga. Wow! Co to jest?
Tylko widzisz jakby od tyłu, nie? Chodź za mną, chodź za mną.
Jaki ładny on jest!
To jest generalnie domek japoński i no, możesz sobie zobaczyć w środku.
A.
I co?
Jaki ładny jest.
Tutaj tak wygląda wszystko, ale jest jeden problem.
Aha. Ej, ale ładny ten dom. Ile ty go budowałaś?
No, z 12 godzin <laughs> chyba.
Jezu.
Łącznie z szukaniem surowców, nie?
Okej. Mam nadzieję, że nic nie zgaszę.
Nie, spoko, spoko.
Dobra, skąd ta woda idzie? Czy ona... O nie.
To jest ocean, jakby nad nami jest ocean, Filip, <laughs> więc...
No to fajnie. O.
Ale jest jeszcze druga rzecz, to potem sobie ogarniemy ten ocean, chodź.
No.
I zrobiłam nam jeziorko.
Ale ładne. Papugę masz.
Tak, i... Tak, to jest generalnie moja papuga, ale możesz sobie ją przywłaszczyć. I trzecia niespodzianka to jest Tutaj.
No. O, akselot w wiadrze! Wzięłaś te z tego potoka, co był obok?
Tak, ja go złapałam, bo tutaj biegał i on jest różowy, a generalnie jest tutaj jeszcze żółty i będę chciała go złapać, żebyśmy mieli aksolotl.
Mhm. Biały.
Tak, tutaj jest biały, no.
Ale fajnie, będziemy mieli zwierzątka swoje.
No i tam jest jeszcze, tutaj jest generalnie farma kurczaków.
O, to czekaj, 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 tylko dwa akseloty tutaj dam.
Dobra.
Jak fajnie. Postarałaś się, giga. Ładnie bardzo, no.
Postarałam się, no.
Myślę, że to fajne będzie, żeby tutaj... O kurde, ej, tu są te różowe kwiaty.
Mhm.
Fajne to będzie, żeby sobie rozbudować.
Mhm.
Serio. Giga fajne.
Cieszę się, że ci się podoba. No generalnie wiem, że lubisz Japonię, także temu mówiłam ci generalnie, temu myślałam sobie, że ci się spodoba, ale nie wiem, czy ci się nie podoba, czy nie.
No. Podoba mi się.
Git.
Jakby mi się nie podobało, to bym ci powiedział, że mi się nie podoba.
No właśnie tak sobie myślałam. Podejrzewałam cię, że możesz mi powiedzieć, żeby mi nie było przykro.
Nie no, spokojnie.
No, także cieszę się, że ci się podoba i będziemy kminić co dalej generalnie.
To prawda.
To dziękuję ci za przyjście, pa pa!
Pa, idę po szkło.
Przyszła pora na trening PvP. Napisałam do Felipezy i zgodził się być moim mentorem.
Shiianah, rekrucie, słuchaj.
Słucham.
Zostałem przymuszony siłą, żeby nauczyć ciebie PvP.
<laughs> Dokładnie tak.
Kilka podstawowych zasad.
Wiem tylko, że nie można spamować mieczem, tylko trzeba czekać, aż ten mieczyk się naładuje.
Tak. Możesz mnie uderzyć w podskoku, powinny się obok mnie takie gwiazdki pojawić. O, pojawiły się. Wtedy zadasz krytyczne uderzenie i tam chyba razy półtorej bijesz obrażenia, nie? Masz 150%.
Okej, no.
Po drugie, znaczy po trzecie, czasami do walki używa się czegoś takiego jak siekiera, która ładuje się wolniej niż miecz, oraz tarcza. Tarcza, ale to do tego przejdziemy potem, bo to już skomplikowane rzeczy, bo wyszkolę cię w jeden księżyc.
<laughs>
Obiecuję ci, wszystko będziesz wiedziała.
Git.
Są rzeczy, które ułatwiają bitwy, czyli na przykład jedną z takich rzeczy jest totem, który mam w ręce, który załóż go i troszkę cię pobiję, poświęcimy ten jeden na testy, dobra?
Właśnie miałam się pytać, co to jest, no.
Ile masz życia?
Dwie, jedno, o.
Dobra, o widzisz?
Aha.
No i powinnaś zginąć jakby, a żyjesz, prawda?
Czyli to jest taki, okej, druga szansa.
Tak. Drugą z rzeczy, które są mega przydatne w PvP, no to złote jabłka, ponieważ one dają ci na chwilę regenerację 2 plus dodatkowe 2 serca i opłaca się jeść podczas walki. Proszę, zjedz sobie. Pewnie wiesz, jak działają, ale zjedz sobie.
Ta, Pikachu mi ostatnio dał.
Ostatnią rzeczą, która tak pomaga w walce, jeśli cię regeneruje, to jest notch, koks, czy jakkolwiek to się nazywa, zenchantowane złote jabłko i nie da go się skraftować, trzeba je znaleźć. Kolejną rzeczą ważną, kolejna zasada, trzeba pamiętać, żeby w trakcie walki jeść, ponieważ regeneracja w trakcie walki jest mega ważna, więc jak spada głodek, to lepiej odbiec trochę, poskakać i sobie zjeść, albo odrzucić perłę i sobie jeść, no i jazda dalej. A jak już jesteśmy przy perłach, to jest to bardzo istotne, ponieważ perły dają ci szansę na przeżycie w krytycznych momentach. Wyrzucasz sobie perłę gdziekolwiek, rzucasz jedną tu, jedną do góry, jedną tam, no i nie będziesz wiedziała, gdzie jestem, nie? Znaczy akurat tutaj spada mi perły, ale chodzi o to, żeby mieszać. Mieszać młyn. I teraz przechodzimy do bardziej skomplikowanych rzeczy. Kliknij na klawiaturze F3 plus B w tym samym momencie. F3B. Powinno ci się na czacie pokazać hitboxy shown, tak?
Hitbox. Mhm.
I masz taki kwadracik wokół mnie, nie?
Tak, tak.
Taki biały.
No.
No to to są hitboxy. Czyli nie, nawet jak tam nie ma mojego skina, a uderzysz jakby, a uderzysz w ten kwadracik, to i tak otrzymam obrażenia, nie? To powinno dobrze widać, jak stoję właśnie bokiem do ciebie.
Mhm.
Uderz w powietrze jakby, a nie w mojego skina i tak otrzymam obrażenia, właśnie, nie?
Mhm.
Te hitboxy się zmieniają w trakcie walki. Na przykład, patrz, aktualnie jest dosyć duży, klikam shifta, jest mniejszy, klikam elytrę, jest taki mały kwadracik, widzisz? Cały mój skin jest do przodu, a kwadracik jest tylko w nogach.
Mhm, mhm.
No i trzeba bić w te nóżki, nie?
No, no.
Bo inaczej jest przypał. Kolejna sprawa, żeby mieć przewagę w Minecrafcie, fajnie jest uderzać z jak najbardziej odległej kratki, prawda? Większość graczy z niewiadomych przyczyn i teraz by, jakbym chciał cię uderzyć, biłaby cię w głowę, nie?
Mhm.
A powinni bić ciebie w nogi. Shiianah, teraz zaczyna się trudne, wiesz? <laughs> Trudne, trudne.
Okej, dobra, czyli stała walka.
No tak, teraz właśnie <coughs> uderzenia. Jak bijesz kogoś i biegniesz cały, cały czas, to masz mniej kogoś odrzucasz.
Mhm.
Poczekaj. No, uderzam ciebie, biegnę dalej, pierwsze uderzenie ma duży knockback, a kolejny już nie. Czemu tak jest? Nie wiem, kto to wymyślił, nie wiem, czemu tak jest. Dlatego podczas uderzania warto jest podejść, uderzyć, zatrzymać się, no i bić tak w kółko, nie?
Okej.
Czyli bijesz, zatrzymujesz się, bijesz, zatrzymujesz się.
Mhm.
Nie musisz dokładnie się zatrzymywać. Niektórzy klikają SK i na chwilę do tyłu idą. Chodzi o to, żeby przerwać sprinta, nie? Bo normalnie bijesz się na sprincie.
Mhm.
To zaraz będziemy testować, będziesz testować na mnie, bo to trzeba wyćwiczyć. Dobra, ja tutaj trochę ci poprzeszkadzam. <laughs> Dobra, a ty spróbuj skorzystać ze wszystkiego, co ci jakby powiedziałem. No i no spróbuj po prostu, wiesz, mnie bić w kółko. Dobra, ja ci troszkę poprzeszkadzam.
<laughs> Kurde.
<laughs> No.
<laughs>
Dobra. Troszkę trzeba ten musisz się... Dobra, stop, stop. Teraz ci jeszcze bardziej będę przeszkadzać i mnie jakby bij, dobra?
Mhm.
Dawaj, 3, 4.
O Jezu.
<laughs> No, troszkę to utrudnia sprawę, prawda?
<laughs> No, nawet bardzo. O.
No ale dajesz sobie radę, no ale no ten kwadracik właśnie jest taki mały, nie?
No strasznie, ja w ogóle nie wiedziałam, że takie coś istnieje.
No dlatego ludzie często często właśnie korzystają z elitry, żeby się bić. Dobra, chodźmy teraz na trzeci etap. Zapraszam do wody. Pod wodą zawsze przewagę ma osoba, która jest z dołu i tak pływa jakby tak pod wodą, nie?
Mhm.
Nie opłaca się bić w taki sposób, jak ci teraz bijesz, że tak dryfujesz, się dryfuje i ty. Zawsze warto kliknąć Shift też tam kontrola kucnąć, no i właśnie tam z dołu bić, no bo są i lepsze hitboxy i tak dalej. Wszystko jest tak lepiej, dobra? Tutaj się dzieją dziwne rzeczy, prawda? Że zmieniają się te kwadraciki, co?
No, ciężko ogarnąć strasznie.
No właśnie, dlatego to jest trzeci etap, najtrudniejszy. Nie znam chyba osoby, która lubi bić się w wodzie. Tak szczerze, ale czasami trzeba, a lepiej, żebyś to ty miała przewagę nad innymi nobami z Drop SMP, prawda?
No pewnie, że tak. <laughs>
No właśnie. Dobra, no to chyba <laughs> można odezwać się do kogoś, żeby przetestować twoje umiejętności.
Po treningu Felipeza chciał sprawdzić mnie w starciu, dlatego wylosowaliśmy z serwera jedną osobę do pojedynku.
Proszę.
O, widzę cię.
Ej,
Kurzyłeś.
O, przyszedł zawodnik, przyszedł mój zawodnik.
O! O, witamy!
ej,
Cześć, Daktyl.
<laughs>
dacie mi tego jakieś jedzenie.
Właśnie, Shiianah, nie wiem, czy ty masz, ale pamiętaj, o czym mówiłem, to ci się przyda.
O.
Panie i panowie, czy jesteście gotowi do bitwy? Pamiętajcie, do dwóch serc, jak będą dwa serca, krzyczycie, żeby siebie nie zabijać. Pamiętajcie, że ważnym poza fizycznym biciem się jest trash talking i łamanie psychiki przeciwnika, dlatego możecie mówić, że coś mu nie idzie i tak dalej. Chyba ja stosuję takie praktyki, Asasynek, ty też może to potwierdzisz chyba. <laughs>
<laughs> Tak było, tak było.
No, ale nie musicie tego robić, ale to zawsze pomaga, dobra?
<laughs> Okej, tak.
Powiedz mu, że ma małego. To wtedy się podda.
Kobiet się nie bije, pamiętaj. Dobra.
<laughs> Co?
<laughs> Eza.
Ej!
Eza. Nie, dobra, dobra, serio, bijcie się. Ja odliczam.
Ja bym stary po fajerwerce, nie?
Dobra, dobra, no to ja serio odliczam, a ty fajerwerkę puszczasz.
Dobra.
Dobra? 3, 2, 1, jazda! O!
Ujuj.
Jak spami Bedwarsiarz!
<laughs> Przestań, co się uczepiłeś?
<laughs> Shiianah, pamiętaj! Jak opadasz na skos i przed siebie, nie w nogi celujesz, pamiętaj.
Kurde, czuję, że to jest troszkę nierówne, bo mam słabszy set, ale...
Co myślisz, stary?
Dym. Dym.
Wiem, no kto wygra?
Ej, dobra, mam dwa serca.
<laughs>
Przegrał, przegrał, Eza, Eza, gratulacje, Shiianah. To.
Jezu, ale ja się stresowałam, aż mi się ręce trzęsą.
Co chcesz za to? Nie, spokojnie, Shiianah, bardzo dobrze ci poszło, ale spokojnie, wy się bijecie BO3.
<laughs> Nie!
Pamiętajcie, że teraz jest bitwa w wodzie, teraz jest bitwa w wodzie, teraz moment bitwa w wodzie, przecież ja cię szkoliłem we wszystkim.
<laughs> No dobra.
3, 2, 1, jazda! O, już po pierwszym uderzeniu.
Ale dobrze zaczęli, co? Wyrwali, stary.
No, no, biją się, biją się. Shift, shift, pamiętaj o shift, znaczy, pamiętaj o sprincie. Klasa, klasa.
<laughs> Kuźwa mój, ej!
To... Oj, Antonie, Antonie!
O, już, już, ej, ej! No kurde.
Spokojnie! O nie!
<laughs>
Ej, nie zbierajcie itemów, nie zbierajcie, nie zbierajcie itemów.
Dobra, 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 dobra.
Ja zgarnę dropa, stary.
Dlaczego dropa, stary?
O
Oddaj mu
No oddam
nie!
to.
mu. No oddam mu, oddam mu.
Po wygranej walce przyszedł czas na nagrodę. Dostałam jeden z najbardziej pożądanych itemów na serwerze. Elytrę.
To jest prezencik dla ciebie, za miłą naukę. Yoshi też Dostał, więc będziecie mogli sobie latać.
O, dziękuję.
Nie wiem, co ci powiedzieć.
<laughs>
Na tym chyba moja robota się kończy. Teraz tylko ćwiczyć, ćwiczyć i ćwiczyć. Koniec, koniec mojej przemowy.
Dziękuję bardzo za lekcję.
Sami wrogowie na tym Drop SMP. Tragedia, nikomu nie ufaj.
Na sam koniec dostałam coś najważniejszego. Felipeza obiecał mi zabić mojego pierwszego przyszłego wroga. Kogo wybieracie, widzowie?